Co trzeba izolować? Izolacja pozioma na ławie fundamentowej. Ona zabezpiecza budynek przed kapilarnym podciąganiem wilgoci z gruntu. Wykonuje się ją z papy fundamentowej lub szlamów mineralnych. Faseta w narożniku ława ściana. Zapobiega ona pękaniu izolacji w ostrych kątach. Najczęściej wykonujemy ją z taśmy trójkątnej, bitumicznej lub zaprawy uszczelniającej. Izolacja pionowa ścian fundamentowych. Chroni przed wodą gruntową i wilgocią. W zależności od warunków wodno-gruntowych stosujemy emulsje bitumiczne, masy bitumiczne, szlamy mineralne lub izolacje hybrydowe. Izolacja pozioma na tak zwanym chudziaku. Odcina wnętrze budynku od wody gruntowej. Stosuje się membrany syntetyczne, papy termozgrzewalne lub elastyczne szlamy uszczelniające. Izolacja termiczna fundamentów. Zabezpiecza przed przemarzaniem i stratami ciepła. Najlepiej sprawdza się tu X P S. Warstwa ochronna termoizolacji. Chroni X P S przed uszkodzeniami podczas zasypywania gruntem. Najczęściej stosujemy geowłókninę separacyjną.